W dzisiejszym odcinku wszystko, co dotkniemy, będzie zamieniało się w Lucky Bloki. Drodzy widzowie, będziemy chodzić po ziemi, będzie zamieniało się w Lucky Bloki. Dotkniemy cokolwiek yy, specjalną różdżką, zamienia się w Lucky Bloki. Zostawiajcie łapki w górę oraz subskrypcję na tym kanale. Będzie się działo, oglądajcie do końca. Drogi Alku, zaprosiłem cię tutaj, ponieważ w dzisiejszym odcinku cały nasz świat będziemy mogli zamienić z Lucky Bloków. Czy jesteś gotów na dzisiejszą przygodę? A zostawiłeś łapkę w górę?
Oczywiście, że jestem gotowy.
A zostawiłeś subskrypcję yy, na kanale?
Zostawiłem, pa, klikam w ciebie. <laughs> Subskrypcję to już dawno. dziesięć lat temu.
Widzowie, też musicie zasubskrybować kanał Alka, bo dzisiaj będziemy zamieniać cały ten świat w Lucky Bloki. Tylko słuchaj, ostrożnie, bo jeśli weźmiesz tą różdżkę, którą mam, będziesz mógł zamienić wszystko, co dotkniesz tą różdżką, w Lucky Bloki. Chcesz zobaczyć?
Co ty gadasz? No, dawaj, ej, ej, pokaż pierwszy.
Patrz, uwaga, pokażę ci, patrz. Trzy, dwa, jeden, pół!
Co?
Widziałeś? Ta trawa się zamieniła w Lucky Bloki.
Ej, teraz ja chcę.
<laughs> Spróbuj, spróbuj, spróbuj.
Ja chcę zamienić kurczaka.
Dawaj, kurczaka zamień.
Pyk. O nie, owieczkę zamieniłem.
Wow, widziałeś owca, tylko wyskoczyła. <gasps> Ej, to co, teraz możemy wykopać.
Ale super.
Dobra, kto szybciej wykopie naszą jedną kulkę? Szybko. I trzy, dwa, jeden, pyk.
Ej, to czekaj, to ja biegnę do mojej.
O, o, o!
O, o! No i wysadziło na samym starcie.
<laughs> Już! Nie, słabo. Ale ja patrz, ile ja, ja mam do zniszczenia, tylko tyle mi zostało, bo ja mam tutaj, uwaga.
A ja mam tego dużo.
O, uciekać!
Dobra, rozwalam, rozwalam.
Uciekać! T N T, uciekaj, Alek!
Co?
Mówiłem.
O!
Uciekaj.
<laughs> Myślałem, że studnia mnie osłoni.
Wow! Dobra, słuchajcie, a teraz jeśli wezmę do rączki właśnie to, zobaczcie, tego Lucky Blocka, jak będę chodził, mogę wszystko zamieniać w Lucky Bloki, zobaczcie na to!
Co?
Wow, weź, weź, zobacz, masz tutaj takiego specjalnego Lucky Blocka i jak weźmiesz, o, tak, o, i teraz możesz biegać, no, zobacz.
Ej, rzuć mi. O, dzięki. O, czekaj. Bo te... Okej, mam.
Wow, wszystko zamienia się w Lucky Bloki, wow, mega.
Biegam, ty! Patrz, zamieniają się pode mną. Ale fajnie!
Ej, no kozackie to jest, słuchaj, ja ci powiem.
Ej, dawaj, zamieniamy cały świat w Lucky Blocka.
Dawaj, spróbujemy. Albo wiesz co? Możemy zrobić diamenty, diamenty. Normalnie byśmy mogli sobie ogarnąć jakieś i dużo, dużo diaksów. To będzie naprawdę super.
Ej, to brzmi jak dobry plan.
Dobra, słuchajcie, ja tutaj zamieniam, patrzcie, wszystko w Lucky Bloki. Patrzcie na to, wow, cały świat.
Dobra, dawaj, cały świat, cały świat.
Do... O! Zamknąłem się w Lucky Bloku, ratunku!
Mati, uratuję cię.
Wow, wow, udało mi się.
O.
Dobra, kozacko.
Coś wytworzyłem, patrz.
Ty, ale Hero Potion jakieś dostałem, co to jest?
Ej, co to za dźwignia?
Wow, Alek, popatrz na mnie.
No, czekaj, patrzę na ciebie, no.
Zobacz. Widzisz? Patrz.
Ej, czemu ty świecisz?
Świecę, zobacz, widać mnie przez ścianę, czy nie?
E, tak, widać ścianę, widać twój nick też.
<laughs> Dobra, ej, tu mam taką specjalną potkę, dzięki temu mogę się, jestem widzialny przez tego, <laughs> przez ściany, spoko.
Co? Ale ja też chcę.
Dobra.
Jesteś duchem.
Dobra, to teraz możemy, patrz, biegać tym lucky blokiem w rączce i sobie wykopywać, nie? Rozumiesz? Mega, mega sprawa.
No, elegancko. No, to ja kopię tutaj.
O, na przykład tu. O, a ja sobie lucky bloki. O nie, creeper!
O, creeper! Ale miałeś farta teraz, dobra.
Wow. No, to był farcik, niezły.
To ja sobie wykopię tutaj jednego. O, studnia się pojawiła.
O, o.
Eee, T N T, T N T!
O, o, jak... Mm. No dobra.
No wiedziałem, że tak będzie, ja wiedziałem.
No właśnie, <laughs> trzeba uważać z tym T N T.
Dobra, stawiam tutaj sobie lucky bloki.
Dobra. O, o, o!
O nie, Mati, sorry, nie widziałem, że biegniesz.
Nie!
Nie, T N T znowu.
T N T wybuchł. <gasps> Pół serduszka, czaisz to?
Jak ty to przeżyłeś?
Pół serduszka, nie wiem. Pół serduszka po prostu.
Eee, one is lucky, one is not. No ten jest lucky.
Dobra.
Okej, znowu, to ten.
Dobra, czekaj. Masz? Nie, czekaj, bo tutaj znowu...
Eee,
O, co to się stało?
czy tobie wypadły ziemniaki z tego?
Wow, wow, wow. Nie wiem. Czekaj, ja to chcę jakby...
Ej, ale super, dobra, czekaj, idę do ciebie.
O, ziemniaczki, patrzcie, możemy sobie zjeść teraz, wszamać elegancko.
Ja cię muszę jakoś wydostać. Ej, owieczki!
No, dużo owieczek, patrzcie. Ej, w ogóle, dawaj spróbujemy dotknąć, yy, nie wiem, chmur. Czy coś się...
Ło!
<gasps> Wow, zobacz na górę!
Gdzie?
Patrz, Olek, zobacz to.
Nic nie widzę.
O, tak.
O, dźwignia.
Zobacz.
Czekaj, czekaj, bo muszę stąd wyjść jakoś, czekaj.
<laughs> Zobaczcie, bo...
Ej, co tam się... A, nie, znowu, znowu, lecę, biegnę.
O! O! Nie, owce, wynocha. O kurczę, mam jedno serduszko.
O, ej, mam cztery serduszka.
Dzięki temu, że postawiłem lucky bloki, przeżyłem. Zobacz, uśmiech na górze jest.
Ej, co się tam stało? Jak to zrobiłeś?
Zobacz, cyk, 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 cyk. Możesz dotknąć chmur, gwiazd, widzisz? Zobacz, o, proszę bardzo, uśmieszek.
Aha! Ej, robimy gwiazdki na niebie.
Zobacz, o, o gwiazdkę narysujmy, patrz.
Ej, to czekaj, ja zrobię diamencika, ja diamencika zrobię.
Cyk, cyk. A ja gwiazdkę narysuję i spróbujemy tam się dostać.
Cyk.
Dzisiaj musimy się tam dostać. To będzie nasz taki cel na dzisiejszy odcinek. Zobacz, jaką gwiazdkę ładną narysowałem, patrz. Cyk, cyk, ej, wow, kozacko.
Czekaj. Ja tutaj jestem mega skupiony.
O, i tu, i tu.
Tak, o. No i mam diamencika, trochę podobny, trochę nie. A teraz tego Minecraftowego, czekaj. To, to, a to sobie będzie kółko samo takie.
O, tak. Patrz na to, Alek, co ja tutaj dzisiaj namalowałem. Widzisz ty to?
Co? O, gwiazdka, ale super.
Widzisz to? Zobacz. Wow.
Ej, to pomogę ci, czekaj.
Ej, nie, nie rysuj! Nie!
Ej, ja tam nie widzę, co się dzieje. Uci- ucięło mi gwiazdkę.
Nie dotykaj tego. To, to jest mój ma- to, to jest mój malunek, proszę jej nie dotykać. Dobra, otwieramy lucky bloki dalej. Zobaczymy. Wow! Gigant jakiś powstał.
Co się stało? O, ale wielki! <laughs> Skąd tu się wziął?
No, wielki, wielki, wielki. Czekaj, a go dam radę uderzyć? O, podpaliłem. Fajnie. <laughs> Dobrze, fajnie.
Ale ty super jesteś.
Dobra, czekaj, czekaj. Złote jabłuszko może mi się przydać. O, te to mi to ja wywalam.
Ej, ja mam jajko smoka w ekwipunku. Skąd ja to mam?
Jajko smoka?
No?
Bez kitu, nie.
Patrz.
Są żarty jakieś.
Postawiłem pod siebie.
Nie, Guardian! O, o. O, o, Guardiole.
Okej, to ja idę, idę, idę.
Dobra, czekaj, ja tu się podsadzę lucky blokami.
Ej, a co się stanie, jak skoczę na to jajko smoka, mając Lucky Blocka w ręce? On się zamieni w Lucky Blocka też?
Nie wiem. <laughs> Nie wiem.
O, tak i patrzcie, no na niebie jest gwiazdka.
Zamieniłem!
Cyk, ładnie, ładnie to wyszło.
Na niebie milion gwiazd, a ja tu wybuchłem.
Dobra, a ja, a ja tutaj sobie odpalam, proszę bardzo, patrzcie ile rzeczy.
Co odpalasz?
Ło, ło, nie!
Masz ten i więcej.
Nie, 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 lawa, lawa, ło, ło, ale uratowałeś mnie, dzięki, no dobra, starczy, starczy, nie, nie, nie.
O nie, mi, Mati, uratuję cię, uratuję cię. Uratowałem cię? O! Czekaj, sobie próbuję wyjść.
Mm, Bunny Killer. Aaaa, królik.
Bunny Clearer?
Bunny Killer, no.
Clearer?
Ki- Clearer. O, Matruner, baby Matruner powstał.
Clearer? Pokaż! Pokaż swojego dzieciaczka.
No, chodź zobaczysz.
Masz dzidziusia?
No. No jak? Zobacz.
Kiedy ty urodziłeś?
Masz. Trzymaj.
No nie! Straciłem mego Lucky Blocka.
Zginąłeś?
Mati, gdzie jestem?
Nie. Nie wiem, jesteś w jakimś czarnym czymś. O, chyba cię widzę, czy nie?
T P...
Czekaj, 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 bo ja bym cię z chęcią odnalazł.
Nie, nie widzisz mnie. O, jestem!
Ale widzowie, słuchajcie, mam bardzo dużo fajnych itemasków, które będzie trzeba wykorzystać. O, nałóżmy sobie to, to możemy wyrzucić.
Ej, zbudujmy domek z Lucky Blocku.
Ej, dobry pomysł, tylko ty jakieś duże kule robisz, ja jakieś mniejsze takie.
Patrz. Dobra. To może mam większą różdżkę.
No masz może większą różdżkę, czekaj, no dobra, zobacz.
Dobra, budujemy ściany. Okej, z tej strony.
To może być zamek, rozumiem? O! Zamek mnie zamurował!
Zamek.
A!
Co się stało tam?
O, ginę!
Ale wielki Lucky Block. Ej, uratuję cię!
Zginąłem, czaisz to pod Lucky Blockiem.
Uratuję cię, cicho bądź, uratuję cię.
Aha, bo to to jest. Dobra, ciekawe co będzie, czy T N T, czy diamenty?
<laughs> Nie, nie, nie. Tak nie miało być.
Wracaj tam. No masz, trzymaj, Lucky Potion, patrz. Trzymaj.
Lucky Potion?
O!
O, ciasteczka.
O, te to są spoko. Dobra, ej, to ja to chcę. Czekaj, o, czekaj.
No nie, zbrojkę zabrałem sobie, sam sobie.
Sobie, proszę bardzo.
A ja mam jakiś Hero Sword, co to?
Spodenki... Spodenki możesz zabrać. Hero Sword?
A ile to ci zabiera?
Nie wiem, ale...
Ło. Aha. Nie no, zrespiłeś mi potwory. Czekaj, zamienię je w Lucky Bloki.
Trzymaj! Pum.
Ła, <laughs> przestań.
Pum. I pum. I pum.
I pum.
Chcesz zo- zombiaki w Lucky Bloki zamienić?
No, zamieniłem je prawie. Ła, ale, ale mam jedno serce, mam jedno serce.
O!
Nara, nara.
Ile jajek tam powstało, lol!
A ja właśnie w tym momencie sam siebie załatwiłem.
Zobacz na to i z, z czym ja rzucam? Patrz.
Wow, cześć. Wróciłem.
Co jest grane? Patrz, ile tu fajnych rzeczy jest. Zobacz, ja mogę sobie strzelać i za... Patrz, T N T poleciało, widziałeś?
Stop, dawaj jeszcze raz, dawaj jeszcze raz.
Patrz, pum. Poczekaj, zaraz patrz, patrz. Pum, głowa creepera poleciała.
O, czy ty wróciłeś? Czemu ty...
Creeper tam powstał, patrz.
Co?
Pum.
Ale potkami się.
Widziałeś?
Ej, co ty masz za łuk? O, ty ty.
O, ale fajne.
O, kurczak idzie.
Wow. Ej, ej, a jak tego...
<laughs>
O, o, zatrułem go.
O nie, zatrułeś kurczaczka. Ła, i teraz mnie trafiłeś. Ła!
Na hity, na dwa hity?
No hita padłem.
Co jest grane? To jest jakiś...
O, pająk, zamienię go w ty do łanie.
To jest jakiś żart, proszę państwa, ale okej. Dobra, o, o, o.
No to jest lekceważenie mojej potęgi.
Lucky Potion, dobra, to mi się podoba.
<laughs> O, trzymaj Lucky Potion, łap.
Trzymaj tam, patrz. Lucky Potion, zobacz. Cyk, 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 cyk. A, ty miałeś szczęśliwe.
Łap, Mati.
Ej, co się stało ze mną? Ej, ja pływam?
Wow, ale dymek.
<laughs> O, o. Ej, nie znajdziesz mnie, Alek.
Gdzie ty jesteś?
Nie, nie znajdziesz mnie.
Mati?
Nie znajdziesz mnie.
<laughs> Ale czemu ty leżysz?
<laughs> No bo odpoczywam sobie.
Nie wydurniaj się.
Fi- odcinek.
Wyłaź stąd, wyłaź, wyskakuj.
Masz, patrz.
Masz odcinek do nagrania.
O, widzisz? Ja ci tutaj... <laughs> Widzisz, patrz, ile ja tutaj mogę porozwalać.
Ej, bo jest ciemno, płuń, ciemno, jest tu nic nie widać.
Teraz mnie nie znajdziesz, chłopie, no.
<laughs> Mati!
Teraz już w ogóle mnie nie znajdziesz. No szukaj, szukaj, zobaczymy, czy mnie znajdziesz, no.
Ale, ale serio, gdzie... Ej, gdzie ty jesteś?
No szukaj.
Czekaj, na konia wejdę, to poszukam cię, czekaj. O, koniku, daj się wejść, daj się wejść. No, nie mogę wejść na konia.
No, i co?
Czekaj, próbuję konia oswoić. Chodź tu.
No dawaj.
No ej, gdzie ty jesteś, Mati? Ej, nie mogę wejść tutaj.
No jestem y, na górze.
No co jest? Ej, coś mnie rzuca.
No dawaj, szukaj, kolego.
Nie mogę wejść. No, a o co chodzi?
<laughs> Ej, dobra.
Konie mnie rzucają.
Ej, dobra. Ej, idziemy stąd, patrzcie, możemy teraz sobie porysować. O, poszukaj lucky bloków w którąś stronę.
Mati, jesteś niewidzialny?
Cyk, cyk, cyk. No, jestem niewidzialny, nie wiem dlaczego, skąd, gdzie i jak.
Dlaczego tak?
<laughs> Dobra, ej, ja lecę pod swoją gwiazdkę. O, pod gwiazdką będę tutaj otwierał swoje lucky bloki. Proszę bardzo, zaraz jest centrum, centrum, centrum. Jeszcze chwileczkę. O, i tu jest centrum, spoko. Ja tutaj będę sobie otwierał lucky bloki, proszę bardzo, możemy tutaj postawić dużo, dużo lucky bloków. No i zaraz zobaczymy, czy jakieś diamentowe rzeczy powypadają. Bardzo i to bardzo mi zależy na diamentowych rzeczach.
Idę do ciebie.
O, diamenciki.
Ej, ja nie wiem, gdzie jesteś, albo dobra, widzę ślad <laughs> z lucky bloków.
Dobra, to fajerwerki poleciały, więc pewnie słyszałeś.
O, jesteś niewidzialny.
Tak, jestem niewidzialny, ale proszę nie bij mnie.
Dlaczego tak?
A ty też jesteś niewidzialny, kolego.
Też jestem niewidzialny?
O, widzisz, patrz.
E, faktycznie! O, te zombiaki mnie widzą.
O! Nie!
Dobra, macie z Lucky Roda, trzymajcie, padajcie.
Nie! O, macie z Lucky Broda, no, zaraz was rozwalę, rozwalimy.
Wszystkich was pozamieniam w Lucky Bloki.
Ja tutaj... A ja się zamknę w Lucky, pod Lucky Blockiemi.
Ty się zamkniesz pod Lucky Blokami, a ja wszystkie zam zamuruję Lucky Blokami.
No. O! Jednak zo- zombie mnie rozwalił. Dobra, spoko.
A masz!
Niech mu będzie, niech mu będzie.
Nie pokonacie mnie! O Jezu!
<laughs> Nie weźmiecie nas żywcem.
Co, dużo ich, dużo ich tutaj! No nie!
Dobra, Alek, patrz. O! Lucky bloczki, lucky bloczki, lucky bloczki, lucky bloczki. Co to jest? Ja chcę to sprawdzić.
Tak jakby to apokalipsę mam.
Evil Potion mam! Wow! Ej, to to będzie mocne.
Okej, okej.
Evil Potion. Chcesz zobaczyć?
No, gdzie jesteś?
Jak, jak odpalę Evil Potion, to drodzy widzowie, musicie zostawić łapę w górę oraz subskrypcję na tym kanale, a ja idę do tych zombiaków, które mnie pokonały przed chwilą i rzucę, i rzucę im Evil Potion.
O, to czekam na ciebie, dawaj, chodź tutaj.
Czekaj, gdzie ty jesteś? Tu jesteś.
Tu jestem, walczę z nimi cały czas.
O. mister Rainbow, ale ja ciebie nie widzę, bo tu widzę Baby Matrunera. Dobra, jak mnie widzisz, to ja odpalam, patrzcie. trzy, dwa, jeden! Boom!
Nie, nie widzę cię.
Wow! Evil Potion, zobaczcie! Te, te, te owieczki biedne są tylko na hita, no.
Ej, też widzę owieczki, idę do ciebie.
Ej, czekaj, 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 ja tutaj postawię... Ej, a w ogóle mister Rainbow, czy one się zmieniają kolor, czy jak to jest?
Nie, one są po prostu tęczowe wszystkie.
Aha, że różnego koloru. Dobra, spoko.
Ta, ta.
Odpalamy, słuchajcie, mam nadzieję, że jakiś dzień powstanie, czy coś, bo tak...
Mati! Znalazłem cię! A nie, to Baby Matruner, czekaj.
E... <laughs> Dobra, jest!
Pomyliłem cię z dzieckiem. O, dzięki!
Zombie!
T N T, a masz, a masz, czekaj.
Co, załatwiłeś je?
A masz, a masz.
Uratuję cię!
O, o, patrzcie, dotknąłem go i tu postawił się Lucky Block, ale ile strzał.
Ale strzelasz, skąd ty masz tego tyle?
Co jest grane?
Ła!
Widziałeś to?
Tak, chciałem, nie bij.
Czekaj, o tu... <gasps> Wow, diamentowa zbrojka.
Dobra, rozwalamy lucky bloki, dawaj.
Cyk, cyk, cyk.
O, lawa.
<laughs> Ej, czemu jest tak ciemno?
Uratowałem się.
Alek, weź ten, yy, zrób tak, żeby dzień był.
Hokus, pokus, czary, mary. Robi się jasno, a ja jestem fajny. Ło.
<laughs> Dobra, zadziałało, pięknie.
Zadziałało.
Ty, ja mam diamentów, dużo, dużo diamencików, więc będzie można to... <gasps> O, ja chcę to!
No nie, znowu lawa.
Hero Sword! Hero Swordzik. Co to jest?
Ej, te, też mam Hero Sword. Ła, co to mi zabiło?
Ty! Co to jest?
Jakiś wielki slime mi chyba zabił.
Ej, to jest jakaś twarz. O, o, jakaś głowa wielka.
Co? Gdzie?
Widzisz ty to?
Czekaj, idę do ciebie. Co to za twarz jest?
Ty, yy, dawaj, rozwalimy ją, musimy ją pokonać.
Co to jest?
A masz ty, głowo.
O!
Zginęła! Widziałeś to?
Ale czemu się pali? Czemu to się pali tam? I ale widzisz ten wielki płomień?
Zginęła ta głowa. Ty, ale to co to jest?
Ej, to są kolejne głowy.
Co one się rozmnożyły? Zobacz, i one się płoną.
Czekaj, blokami je, blokami je.
Wow, ile mam tutaj itemów. Ej, te, te lucky bloki są wszystkie takie jakby trochę szczęśliwe.
Wow.
Mało jest takich niefajnych. O jest, patrz!
Ta, mało.
Ty, to jest normalnie...
Ja cały czas T N T dostaję.
O masz! Patrz, jakie małe główki powstały, co jest? Normalnie można je przeciąć na pół i one tak jakby się zmniejszają.
To gdzie, gdzie? Pokaż je.
Spoko. Eee, a ten gostek...
I to tak w nieskończoność?
<gasps> Tam ktoś jest! Ktoś nowy dołączył do Minecrafta.
E, tu jeszcze jedna głowa biega, patrz.
Patrz! Tam na górce ktoś jest, ktoś dołączył do Minecrafta do nas. O, o!
Gdzie? Pokaż.
A masz wy! A macie wy!
A masz. Dobra, zakleiłem je.
Ty, bo dobra, to trzeba biec, słuchajcie.
Ej, bo tam ktoś jest, chodź go.
Lucky bloki, patrzcie, jak biegam, to wszystko się zamienia w lucky bloki, no nieźle. Cyk, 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 cyk.
Podaj, kim tykolwiek jesteś.
Wow. Kim on jest? A masz!
Nie wiem, walczę z nim. Muruję go.
O, ty go zamurowałeś, dotknąłeś go tą różdżką.
O, dobrze, nie ma go. Ha.
Dotknąłeś go różdżką, tak?
No, jest Lucky Blockiem teraz, jednym wielkim.
O, no i pięknie. Zamienił się w Lucky Blocka i pięknie, pięknie, pięknie.
No, a teraz ja mogę rozwalać. O, co się ciemno mam, ciemno mam.
O, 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 o.
O, o, co to jest?
Jakaś horda mi się tutaj pojawiła, no. Nie może tak być.
No, co ty mi powiesz?
Nie może tak być. Musimy ich pokonać.
Mi się jeszcze ciemno zrobiło przed ekranem.
Wszystkich. No, znowu się ciemno zrobiło i jest, jest słabo.
Hokus pokus, czary mary, szybkie czary i jest jasno.
O! O! Patrz. Dobra, czekajcie, ty, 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 czy ja dam radę je pokonać, czy nie? Pyk.
Idę ci pomóc.
Pyk.
Uuu.
I pyk. I pyk.
Ej, bo ja teraz nie wiem, gdzie oni są.
Patrz, wystrzelone elegancko.
O, tam są, dobra, strzelam w nich.
Cyk. Dobra, to co? Patrz, ja też ich rozwalam. Patrz, a macie wy, a masz ty, a masz ty.
O, ale ich tu dużo, dobra, jeden padł, tutaj drugi, a zamurowałem sam siebie.
A masz ty. Dobra, je po prostu trzeba zamurować i tyle tymi lucky blokami, do, podotykać.
No ja właśnie to robię.
O, i pyk, i pyk, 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 pyk.
Jeden, dobra. O, ale nie mnie, ja nie jestem pająkiem, ja nie jestem pająkiem.
Pyk, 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 pyk. O, udało ci się wyjść. Wow, Alek, brawo!
O, uciekłem! Widzisz, jaki dobry jestem?
<laughs> O, nie!
Nie, nie, nie! Udało się. Co?
Co, co się stało tam ci?
Udało mi się wyjść stąd. O, o. O, o.
Skąd ci się udało?
Dobra, e, teraz się trochę utonę chyba.
Nie top się, Mati, dasz radę.
O, o, Alek, pomocy, pomocy.
Idę ci na ratunek.
Aaaa! Dobra, e, zawsze można to dotknąć i wtedy się zamienia w Lucky Blocka, nie? Wszystko.
No, ale gdzie ty jesteś?
O, o, dobra. Jest! Udało się, pięknie, superancko.
O, co tam za jakieś pioruny lecą?
O, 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 o. Dobra, e, no właśnie nie wiem, jak stąd wyjść teraz.
Mati, co robisz pod ziemią?
Mam trochę problem. A masz ty! Guardian mnie pokonał.
Dawaj, lucky block, lucky blokami się buduj.
Spoko.
A, bo cię tam nie ma.
No próbowałem, tylko kurczę nie wyszło mi, no. Okej.
Ajajaj.
Ajajaj. Dobra, czekaj, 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 już mamy... <gasps> Ale tu coś powstało. Co to jest za jakieś ze stone'a, patrz, jakieś przejście. Wow, wow, wow.
O, to, o, faktycznie.
Widzicie? Naprawdę kozackie.
Ej, a to nie z tego łuku to powstało?
A może z łuku właśnie? Ty, ale pierwszy raz widzę coś takiego. Ty widziałeś, ile tu lucky bloków już powstało?
No, widziałem.
Jo! <laughs> Dobra, ej, można tu, zobaczcie, wszystko elegancko pozmieniać.
Tego jest mega dużo.
Tak naprawdę, zobaczcie, tutaj o, te lucky bloki, po których szedłem, można przejść. O, o, o.
Mati! O!
No właśnie.
O nie, o nie, o nie!
Nie, Alek, Alek, nie. Serio. Ja się tu ratuję przed obsydianem.
Sorry. Nie, nie sądziłem, że to powstanie T N T.
<laughs> Ej, smoko ma, jaj, jajko smoka mam, spoko, może być.
Ej, a ty nie mówiłeś przypadkiem, że wszystkie są szczęśliwe? A teraz tutaj <laughs> co chwilę T N T?
No, coraz mniej tych szczęśliwych, rzeczywiście jest bardzo mało. Ale patrzcie, mamy praktycznie cały nasz świat pozmieniany w naszej super lucky bloki. Dobra, widzowie, jak widzicie, da się grać w Minecrafta, yy, jeśli wszystko dotykamy i zamienia się w lucky bloki.
No i jest mega dużo.
Patrzcie, wow!
A, czekaj, bo tknąłem.
Wow, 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 widzisz? Widzisz? Elegancko, elegancko.
O.
Teraz mogę na przykład sobie tu poustawiać, na przykład chcę, żeby to było lucky blokami i to chcę, żeby było lucky blokiem. Chcę, żeby owca była lucky blokiem. O, proszę bardzo, i owca została lucky blokiem. Dobra, widzowie, mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, wbijajcie również do Alka, subskrybujcie nasze kanały. Także drodzy widzowie, do zobaczenia, niech Eldorado będzie z wami. Trzymajcie się gorąco. Pa, pa!
Siema.